Chcieliśmy tylko powiedzieć coś na szybkości. Wszyscy wiemy, po co tu jesteśmy. Jesteśmy dla chorego Stasia. Jest on w bardzo zaawansowanym stadium swojej choroby i potrzebuje wiele pomocy, dlatego apelujemy do was wszystkich, abyście się wznieśli na wyżyny swojego człowieczeństwa i pomogli mu naprawdę tyle, ile możecie. Poza tym, oczywiście dedykujemy nasz występ jemu, ale oczywiście też trzeba było nadmienić, że mamy solenizanta w budynku. Nasz lokalny raper B.A.K.U dzisiaj kończy 18 lat. Dlatego chcieliśmy mu złożyć serdeczne życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności na nowej drodze życia. Teraz już legal, nie? No. Także 100 lat jeszcze raz i wszystkiego najlepszego. Miłego koncertu jeszcze.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. B.A.K.U!